Od 95 lat, 22 lutego, w dzień urodzin założyciela skautingu Roberta Baden-Powella, harcerze, harcerki, skauci i skautki w Polsce i na całym świecie obchodzą Dzień Myśli Braterskiej. To taki dzień, w którym wszyscy związani z ideą skautingu przekazują sobie życzenia i cieszą się swoją obecnością. Również w Pałacu Prezydenckim to szczególne wydarzenie. Tego dnia pan prezydent odbierze meldunek od 11 przedstawicieli wszystkich organizacji harcerskich, nad którymi sprawuje swój protektorat. I tak jak co roku tutaj przed Pałacem Prezydenckim zapłonie harcerskie ognisko. To będzie również moment, w którym pan prezydent będzie mógł po raz kolejny podziękować harcerzom za to, że stali w ostatnich miesiącach na pierwszej linii frontu walki z pandemią koronawirusa.